Witajcie. Po wizycie premiera i prezydenta w Stanach Zjednoczonych Joe Biden zadeklarował.
Zaangażowanie U S A w Polsce jest żelazne. Zawsze mówimy, że atak na jednego z sojuszników jest atakiem na nas wszystkich. Musimy myśleć dokładnie tak samo, mówił podczas otwartej dla mediów części spotkania z polskimi politykami prezydent U S A Joe Biden.
I w tym praktycznie samym czasie w polskiej przestrzeni publicznej w programie Fakty po faktach mówią o ataku wyprzedzającym.
Granic. Czy adekwatną e, odpowiedzią byłoby w takim razie uderzenie wyprzedzające, zanim oni uderzą w nas, czy jednak nie?
Zanim wejdą na nasze terytorium.
Zanim wejdą na nasze terytorium, po to budujemy potężną, potężne zgrupowanie rakietowo-artyleryjskie, po to budujemy potężne zgrupowanie e, pancerne. Nie możemy zapominać o tym, że musimy mieć panowanie w powietrzu.
Czyli pan też jest za, a nie będzie wtedy na nas w pewnym sensie, kto zaczął tę wojnę?
Broń dalekiego zasięgu, rakiety.
Wie pan co, ja bym wolał, żeby to było, żeby to było na mnie i żeby nasi obywatelowie, by, obywatele byli bezpieczni, bez żadnych strat wśród rodaków.
Potem w podręcznikach historii będzie, że Polska zaatakowała. Panowie, panowie, czas się kończy.
Zanim wejdą na nasze terytorium, oczywiście z założeniem, że wejdą. A jak do tej pory takie założenia i przypuszczenia słyszymy tylko z jednej strony. Nasuwa się pytanie, czy taki atak wyprzedzający proponowany przez gości programu będzie uznany, by Stany Zjednoczone raczyły nam pomóc. Chodzi o uruchomienie w całości piątego punktu NATO. Bo coś mi się wydaje, że jednak nie. Bo co oznacza to, co mówią goście programu? I tak łatwo im przechodzi przez gardło. Zaatakować nuklearne mocarstwo z głowicami termojądrowymi na nośnikach pocisków hipersonicznych. Zaatakować i dać prawną zgodę na odpowiedź na ten atak. Moim zdaniem jest to próba rozszerzenia konfliktu na kolejny kraj. Tu mówimy o Polsce, jednak w taki sposób, by nie można było uruchomić piątego punktu NATO. Tak by wojna dalej się tliła, a my, będąc w planach już poświęceni, mamy w swym potencjale jak najwięcej zabić Rosjan, mówiąc inaczej, obniżyć potencjał sterowniczy Rosji. Dlatego nie buduje się żadnych obiektów defensywnych, bunkrów, schronów, co przy takim przekonaniu, jakie panuje w przestrzeni publicznej o ataku Rosji na Polskę, o tym, co nas ciągle karmią, to powinniśmy widzieć już dawno takie obiekty. Jednak jedyną broń, jaką zakupujemy, jest broń ofensywna i to jest to, nad czym ludzie się nie zastanawiają. Gdzie nawet w Polsce kobiety mają być przygotowywane ofensywnie, czyli komisja wojskowa, szkolenie i ewentualny żołnierz, pani żołnierz na polu walki, co wynika z ustawy o obronie ojczyzny.
Broń ofensywną, którą sprzedali nam Amerykanie po wizycie naszego premiera i prezydenta.
Poza deklaracją o wsparciu oraz rozmowach o polskim projekcie budowy pierwszej elektrowni jądrowej przy wykorzystaniu amerykańskiej technologii firmy Westinghouse w trakcie wizyty prezydenta i premiera w U S A poinformowano także o amerykańskiej propozycji udzielenia Polsce dwóch miliardów dolarów pożyczki na sfinansowanie zakupu dziewięćdziesięciu sześciu śmigłowców Apache oraz o zgodzie na sprzedaż ponad jednego i siedmiu dziesiątych tysiąca rakiet.
Na marginesie, odchodząc od tematów wojennych, ale wchodząc w tematy gospodarcze i wspierania amerykańskiej gospodarki przez Polskę, co mówi Wikipedia na temat Westinghouse?
W dwa tysiące szóstym roku Westinghouse Electric została sprzedana korporacji Toshiba za kwotę pięć i czterech dziesiątych miliarda dolarów. W marcu dwa tysiące siedemnastego roku Toshiba ogłosiła, że Westinghouse złoży wniosek o ogłoszenie upadłości na podstawie amerykańskiego prawa, tak zwany Rozdział jedenaście, z powodu strat w wysokości dziewięć i osiem dziesiątych miliarda dolara amerykańskiego na koniec dwa tysiące szesnastego roku, wynikających z budowy reaktorów jądrowych w U S A, elektrownia jądrowa Vogtle w stanie Georgia oraz elektrownia jądrowa Virgil C. Summer w Karolinie Południowej. W dwa tysiące osiemnastym roku Westinghouse został kupiony od Toshiby za cztery i sześć dziesiątych miliard dolara amerykańskiego przez Brookfield Business Partners. Do tej pory korporacja nie działała w sektorze energetyki jądrowej.
Nie będę rozwijał tego tematu, wracając do naszych transakcji zbrojeniowych. Stany Zjednoczone dały nam pożyczkę na dwa miliardy dolarów, byśmy my za pożyczone pieniądze kupili od nich dziewięćdziesiąt sześć śmigłowców Apache. Wprost genialne, genialne od strony amerykańskiej, na pewno nie od naszej. Bo co to może oznaczać, gdy Stany Zjednoczone oficjalnie przerwały finansowanie tego konfliktu? Trzeba poszukać sponsora, który zapłaci za broń, która w niedalekiej przyszłości trafi na Ukrainę. Nie zdziwiłbym się, jak te śmigłowce trafią właśnie na Ukrainę. Tylko pytanie, czy pilotować będą je polscy piloci? Co możemy mówić o tym ataku wyprzedzającym, czy wyszkolą ukraińskich? Mógłby się ktoś zapytać, czy to możliwe, że oddalibyśmy sprzęt, który ma być uzupełnieniem uzbrojenia, które oddaliśmy. W artykule z Wirtualnej Polskiej Amerykanie lustrują Polskę, szukają broni dla Ukrainy, możemy się dowiedzieć.
Jeszcze w styczniu Stany Zjednoczone zwróciły się do Polski o przekazanie informacji na temat dostaw uzbrojenia z Korei Południowej realizowanych w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Z ogólnodostępnych danych wynika, że Polska otrzymała już dwadzieścia osiem ze stu osiemdziesięciu zakontraktowanych czołgów K dwa oraz sześćdziesiąt sześć z trzystu siedemdziesięciu armatohaubik K dziewięć.
Tam była kwestia taka, że na przekazanie tego sprzętu za pieniądze polskie ostateczną decyzję musiała podjąć Korea Południowa.
Tu mamy bardziej klarowną decyzję, bo producentem śmigłowców są Stany Zjednoczone, bo albo przejmiemy rolę Ukrainy, czyli ten wspomniany atak wyprzedzający i Polska zostanie spalona doszczętnie, albo zostanie przerzucone na nas finansowanie tej wojny. By było jeszcze bardziej ciekawie, to na piątkowej konferencji z okazji dwudziestopięciolecia rocznicy wstąpienia Polski do NATO Radosław Sikorski wprost powiedział o wojskach NATO na Ukrainie.
Żołnierze krajów NATO już są na Ukrainie i chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły. One same wiedzą najlepiej, które to są.
Co w odpowiedzi prezydent Rosji powiedział?
Военные западных стран присутствуют на Украине уже давно, еще до, до госпереворота присутствовали, а после госпереворота их количество кратно увеличилось. Сейчас присутствуют и впрямую в виде советников, присутствуют в виде иностранных наемников и несут потери. Но если речь пойдет о, о официальных воинских контингентах иностранных государств, то, э, уверен, это не изменит ситуацию на поле боя. Это самое важное. Так же, как ничего не меняет поставка вооружений. Второе, это может привести к серьезным геополитическим последствиям. Потому что если, скажем, польские войска войдут на территорию Украины для, как вот звучит, для прикрытия э, украинско-белорусской, допустим, границы или э, там, в каких-то других местах, э, чтобы освободить украинские воинские контингенты для участия в боевых действиях на линии соприкосновения, то думаю, что польские войска оттуда уже не уйдут никогда.
Oczywiście, jak słyszeliśmy, odpowiedź nie tyczyła się ogólnie do wojsk NATO, ale zaangażowania wojsk polskich i nawet w takim przypadku nie było deklaracji o odpowiedzi zbrojnej na terytorium Polski, tylko o likwidacji wojsk na terytorium obecnego konfliktu. Jeżeli materiał uważasz za wartościowy, w torze informacyjnym zostaw kciuk w górę i pozostaw subskrypcję, jeżeli jesteś tu nowy. Dzięki i do następnego.